Niemiecką wobec Polski, żeby nie było. Proszę Państwa, rozmawiamy o elitach. Ten człowiek jakiś czas temu wzbudził ogromną nienawiść i wściekłość lewicowo-liberalnych elit polskich, ponieważ, no właśnie, jak twierdzą, ingeruje w politykę światową, ingeruje w politykę europejską, tak jakby na przykład szef Facebooka Mark Zuckerberg wcześniej nie ingerował, a przecież też to robił i wtedy to zupełnie tym elitom lewicowym, liberalnym nie przeszkadzało, no bo on tam wtedy pilnował i kontrolował, żeby właściwe informacje się pojawiały, a niewłaściwe były w sposób natychmiastowy usuwane. Krzysiu, no właśnie, rozmawialiśmy o tej książce wielokrotnie.
Bo mi coś przerwało, ja nie widziałem tej książki. Co to była za książka, którą pokazywałem?
Ja tu pokazuję, widzisz, to tam jak handlarz po prostu ideami. Książkę.
Bo znowu coś się... A, Elon Musk, okej.
Isaacson. Tak jest, Elon Musk.
Isaacson.
Isaacson. I oczywiście tutaj Czasy ostateczne, bo to jest książka, która jest...
Tak, pozdrawiamy serdecznie wydawnictwo Prześwity.
Tak jest, pozdrawiam. Tak, bardzo dobre książki wydaje. Prześwity wydaje ostatnio najlepsze książki, proszę Państwa, muszę to jasno powiedzieć, chociaż już słyszałem, że są onucami ruskimi, bo wydają książki, które są nieoczywiste.
Tak?
Tak, już raz po raz słyszę, że to są ruskie onuce. No i Czasy ostateczne, książka o elitach i kontrelitach. O tych elitach rozmawiamy. Ja widzę coraz większe wpienienie polskich elit, tak zwanych, i przede wszystkim na Elona Muska, ponieważ miał śmiałość powiedzieć o tym, że premier Wielkiej Brytanii krył aferę pedofilską. No nie, to teraz przerysowuję oczywiście, że wzywał tam niemalże do obalenia premiera Wielkiej Brytanii i parę rzeczy powiedział nierozsądnych i niemądrych. Ale Elon Musk, wydaje mi się, że rozumie słabość, powiem więcej, degenerację i zgniliznę elit zachodnioeuropejskich. Krzysztof, jak ty definiujesz ten problem elit zachodnioeuropejskich? Bo co by nie mówić, wiesz, mogę lubić lub nie lubić za politykę, którą prowadził, nie wiem, Adenauer czy Helmut Kohl, jak oni widzieli generalnie Polskę, czy Hans-Dietrich Genscher, ale jednak to byli poważni faceci. Co się stało z elitami zachodnimi, że mamy do czynienia z bardzo niepoważnymi facetami i z bardzo niepoważnymi paniami? Że to wszystko jest właśnie memiczne, śmieszne, niepoważne. No, można z tego się śmiać, można oczywiście z tego drzeć łacha, jak to się mówi popularnie, ale to przecież też świadczy o tym, że my schodzimy na jakiś margines, bo ci ludzie kierują naszymi państwami, ci ludzie są po prostu śmieszni, groteskowi, a tu chodzi o nasze życie, o nasz dobrobyt, o nasze bezpieczeństwo. Co się stało?
Może jedna uwaga. Ja uważam, że jednak elity tych głównych mocarstw zachodnich, no aż tak śmieszne jak nasza to nie są. To jednak jest jednak różnica. Ja akurat znam elity niemieckie, można je krytykować, ale to jest jeszcze jednak tak jak my nisko mamy, tak jak nasze elity nisko upadły, czy tak jak nasze elity są słabe, no to niestety elity zachodnie nie pocieszajmy są. Nie pocieszajmy się, nie są tak słabe. No na czym to polega generalnie?